Witajcie w kociej wiosce. Houtong to mała mieścina położona godzinę jazdy pociągiem od Tajpej. Osada podzielona jest mostem i zależnie od tego, na którą stronę wyjdziemy ze stacji, trafimy do jednej z dwóch atrakcji, z których Houtong słynie. Albo do kociej wioski, albo do opuszczonej kopalni. Fakt, iż ów miejsce przybrało miano kociej wioski, to historia całkiem nowa, rozpoczęta w dwa tysiące ósmym roku przez pewną miłośniczkę kotów, która wrzucała do internetu zdjęcia bezpańskich kotów z Houtong, którym starała się poprawić los. O tym, że koty władają internetem, chyba nie trzeba mówić. Nic więc dziwnego, że zdjęcia bardzo szybko stały się niezmiernie popularne i tym sposobem Houtong zyskał miano miejsca przyjaznego kotom. Utworzyła się grupa wolontariuszy, a ilość futrzastych podopiecznych powiększyła się jeszcze bardziej. Dziś po wiosce spaceruje przeszło dwieście kotów. Wszystkie są bardzo zadbane i traktowane jak gospodarze tego miejsca. Koty wałęsają się po okolicy, ucinają sobie drzemki na wystawach sklepowych i wylegują, gdzie im się tylko podoba. Gdyby ktoś trafił w to miejsce przypadkiem i zastanawiał się, co jest grane, znak mówiący o tym, że koty rządzą tym miejscem wraz z kilkoma punktami informacyjnymi, czego robić, a czego nie, wszystko wyjaśnia.
Koty można karmić przysmakami dostępnymi do kupienia w lokalnych sklepach. Co do głaskania, to wiadomo, jak to z kotami. Na fali kociej popularności powstały tu sklepiki z pamiątkami. Oczywiście o kociej tematyce. Jednakże poza samymi typowymi duperelami są tu także pamiątki bardziej gustowne, a nawet bardziej kosztowne, takie jak duże porcelanowe figury Maneki Neko, czyli kota, który machając łapą ma przyciągać pieniążki i same dobrodziejstwa. Znajdują się tu także kawiarnie, w których możemy zamówić kawę, herbatę mleczną, a także drobne desery. Często konsumując w towarzystwie wszędobylskich kotów, wylegujących się na kawiarnianych pufach, półkach bądź wszelkich innych obiektach, które futrzaste leniuchy upatrzą sobie za miejsce do drzemania.
Wróćmy teraz do starszej historii Houtong, które od lat dwudziestych dwudziestego wieku było osadą z największymi na Tajwanie pokładami węgla. Jak podają źródła, z niniejszego rejonu rocznie pozyskiwano nawet do dwustu dwudziestu tysięcy ton węgla, a tutejsze kopalnie były szczególnie mocno eksploatowane przez ówczesnych japońskich kolonialistów, którzy specjalnie w tym celu poprowadzili do osady linię kolejową. Historia kopalń węgla na Tajwanie dobiegła końca w latach dziewięćdziesiątych ubiegłego stulecia, a wydobycie zostało wstrzymane ze względów bezpieczeństwa. Była to bezpośrednia przyczyna wyludnienia się tejże miejscowości. Niemniej ślad po jej górniczej historii został zachowany. Najwspanialej zachowanym obiektem są tutaj ruiny starej kopalni. A co więcej, mamy na nie widok z mostu, który także jest utrzymany w górniczym klimacie. Znajduje się tu także małe muzeum górnictwa, w którym możemy zobaczyć autentyczne sprzęty wykorzystywane podczas wydobycia. Jest tu jednak coś jeszcze. Przejażdżka kolejką, która zabiera nas do wnętrza kopalni. I nie jest to bynajmniej tylko siedzenie w wagoniku. W środku czekają na nas kilofy, młoty pneumatyczne i inny sprzęt górniczy, którego można, a nawet należy, własnoręcznie spróbować.
Od razu dodam, że nie są to atrapy i sprzęt swoje waży. I choć bardzo chciałem, to niestety dziś nie mogę wam tego pokazać, gdyż z uwagi na wciąż trwającą sytuację wirusową nie wszystkie atrakcje są czynne. Pora wracać do domu. Fajnie, że wybraliście się ze mną i mam nadzieję, że wam się podobało. Będzie mi miło, jeśli zasubskrybujecie kanał, a tych, którzy chcieliby w blasku chwały pojawić się na napisach końcowych, otrzymać kartkę z Tajwanu albo ciastka ananasowe, zapraszam na Patronite'a. Tymczasem trzymajcie się, do następnego razu, cześć!